Witam Was, z tej strony Bartek. Dzisiaj zapraszam Was na pierwsze wrażenia związane z Samsungiem Galaxy A pięć, a także z Samsungiem Galaxy A trzy. Postanowiłem połączyć tego typu film w jeden, ponieważ mimo wszystko, mimo takich szczegółów w specyfikacji, oba telefony są do siebie dość podobne. Co do wykonania, robiłem Wam osobny film właśnie jeśli chodzi o wykonanie obu telefonów. Tutaj warto podkreślić, że dzięki zastosowaniu obudowy w pełni wykonanej z aluminium, oba smartfony są wykonane naprawdę bardzo solidnie, nic tutaj nie trzeszczy, nie ma najmniejszego problemu. Również bardzo mi się podoba właśnie tutaj zastosowanie takiego nieszlifowanego aluminium na pleckach, dzięki czemu smartfony bardzo pewnie leżą w naszych dłoniach. Tutaj w opisie znajdziecie również link do filmu opowiadającego właśnie o takim bardziej szczegółowym wykonaniu obu telefonów. Co do ekranu, tutaj zachodzą już pewne różnice, ponieważ w Galaxy A pięć znajdziemy wyświetlacz o przekątnej pięciu cali. Jego rozdzielczość to tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia pikseli, czyli jest to rozdzielczość H D. No i tutaj dzięki zastosowaniu panelu w, wykonanym w technologii Super AMOLED naprawdę kolory wyglądają świetnie, kąty widzenia również bardzo dobrze. I nawet na tej rozdzielczości H D tutaj czcionki bardzo w porządku wyglądają, więc jest to z całą pewnością bardzo dobry wyświetlacz. Również w Galaxy A trzy zastosowano ekran Super AMOLED. Tutaj niestety mamy troszeczkę mniejszą rozdzielczość, czyli tysiąc, przepraszam, dziewięćset sześćdziesiąt na pięćset czterdzieści pikseli. No i przy takim właśnie bardziej bliższym patrzeniu na ten ekran możemy dostrzec, że czcionki są minimalnie i lekko poszarpane. I to jest podobnie jak właśnie w przypadku Desire sześćset dziesięć, natomiast patrząc już z takiej, można powiedzieć, normalnej odległości, tutaj ekran wygląda jak najbardziej w porządku. No i tutaj również jeśli chodzi o kolory Super AMOLED, czyli są one dość nasycone i mamy tutaj świetne kąty widzenia. System, jaki znajdziemy na pokładzie Galaxy A trzy, a także Galaxy A pięć, to Android w wersji cztery cztery KitKat wraz z nakładką TouchWiz. Tutaj dostrzegłem takie drobne, można powiedzieć, różnice właśnie jeśli chodzi o nakładkę, ponieważ tutaj w Galaxy A pięć znajdziemy większość widgetów dobrze nam znaną właśnie z Galaxy Note cztery, czyli na przykład ten widget pogody w połączeniu z zegarkiem. Natomiast już w Galaxy A trzy to wygląda troszeczkę inaczej i bardziej powiedziałbym podobnie jak w Galaxy S pięć. Na przykład tutaj widok ostatnio otwartych aplikacji. W Galaxy A pięć jest on bardzo podobny właśnie jak w Galaxy Note cztery, czyli mamy takie karty, podobnie jak to się ma w Androidzie pięć zero Lollipop. Tutaj natomiast standardowy zestaw tak jak to było zazwyczaj w Androidzie cztery cztery KitKat. Co do samego działania, w obu przypadkach mamy do czynienia z tym samym procesorem, czyli Snapdragon czterysta dziesięć, jego taktowanie to jeden i dwie dziesiąte gigaherca. Natomiast zaszła pewna różnica, jeśli chodzi o wbudowaną pamięć RAM, ponieważ w Galaxy A pięć mamy dwa gigabajty, tutaj w Galaxy A trzy mamy tylko jeden gigabajt. Natomiast tutaj warto podkreślić, że Samsung zrobił kawał dobrej roboty, jeśli chodzi o optymalizację tego wszystkiego i tutaj nie ma problemu, jeśli chodzi o działanie. Oba telefony działają bardzo szybko, bardzo szybko otwierają aplikacje. Natomiast kiedy mamy już sporo uruchomionych programów w tle, widać, że czasami na nasze polecenia telefon działa z takim opóźnieniem, z opóźnieniem otwiera aplikację. Natomiast to się dzieje tylko i wyłącznie wtedy, kiedy mamy naprawdę potwierane bardzo duże aplikacje i w większości sytuacji oba telefony podczas ostatnich moich testów działały bardzo płynnie i bardzo szybko. Cieszę, cieszę się, że Samsung również, że tak powiem, nie pozbył się tutaj w tych tańszych telefonach większości swoich funkcji i tutaj mamy na przykład dobrze nam znany tryb bardzo niskiego oszczędzania energii. W Galaxy A pięć mamy tryb multi-window i po prostu tutaj mamy większość właśnie takiego standardowego zestawu funkcji dla, dla nawet tych flagowych Samsungów mamy właśnie w tych tańszych odmianach, czyli Galaxy A trzy, a także Galaxy A pięć. Co do baterii, w obu modelach według mnie ona pracuje tak samo. Tutaj w większości sytuacji udało mi się uzyskać w Galaxy A pięć wynik trzech godzin na podświetlonym ekranie, w Galaxy A trzy było to dwie i pół właśnie do trzech godzin na, na podświetlonym ekranie. Są tutaj różnice, jeśli chodzi o pojemność baterii. W Galaxy A trzy tysiąc dziewięćset miliamperogodzin, w Galaxy A pięć dwa tysiące trzysta miliamperogodzin, ale właśnie w połączeniu z różnymi ekranami o zupełnie innych rozdzielczościach te baterie według mnie pracują w bardzo porównywalny sposób i mają bardzo porównywalne wyniki. Zmiany zaszły, jeśli chodzi o aparat, ponieważ w Galaxy A trzy znajdziemy matrycę o rozdzielczości ośmiu megapikseli. Zdjęcia wykonuje jak najbardziej poprawne, przy dobrym oświetleniu nawet bardziej niż poprawne bym powiedział, nawet bardzo dobrą jakość mają. Przy takim standardowym formacie szesnaście na dziewięć zdjęcia są tutaj wykonywane w rozmiarze sześciu megapikseli. Trzeba przyznać, że bardzo fajnie działa tutaj tryb nocny z tego co, co sprawdzałem. Tutaj są zdjęcia właśnie zrobione w parku i według mnie one wyglądają całkiem w porządku właśnie jak na, na sześć megapikseli, czyli właśnie te szesnaście na dziewięć. Bardzo fajnie według mnie to wygląda. Oba telefony, z tego co wiem, nagrywają w rozdzielczości Full H D, ale dla upewnienia jeszcze sprawdzę tutaj na Galaxy A pięć. Tak, mamy tutaj Full H D, czyli to jest też dość wysoka rozdzielczość właśnie jak na, na średnią półkę w smartfonach.
Co do aparatów Galaxy A pięć, tutaj widać już taką, można powiedzieć, lepszą jakość, ale wiadomo, jest to już tutaj trzynaście megapikseli. Tutaj zdjęcia w szesnaście na dziewięć również są w troszeczkę mniejszym rozmiarze, tutaj dziewięć i sześć megapiksela. Przy dobrym oświetleniu zdjęcia z obu telefonów są jak najbardziej porównywalne, natomiast Galaxy A pięć według mnie minimalnie lepiej radzi sobie, jeśli chodzi o takie ostrzenie bardziej punktów. Tutaj zdjęcie również wykonane dosłownie przed chwilą. Według mnie bardzo fajnie to wygląda, bardzo ładnie. Trzeba przyznać, że oba telefony również dość szybko wykonują zdjęcia, mają dość szybką migawkę, natomiast tutaj według mnie autofokus działa dużo szybciej właśnie w Galaxy A pięć. Tak więc tak to wygląda. Warto również wspomnieć i tutaj te dźwięki, które możecie usłyszeć, to jest już taki szczegół, można powiedzieć, na koniec pierwszych wrażeń. Samsung w końcu zrezygnował z takich według mnie nie do końca udanych dźwięków dotknięcia i to były takie dźwięki wody, dobrze nam znane już z Galaxy E trzy, S, S trzy oczywiście, przepraszam za pomyłkę. No i tutaj mamy takie już dość miłe dźwięki dla naszego ucha, według mnie dużo fajniej to po prostu brzmi. No i w kwestii pierwszych wrażeń na temat Galaxy A trzy, a także Galaxy A pięć to jest na tyle. Trzeba przyznać, że są to niezwykle udane smartfony, jeśli chodzi o, o wykonanie. Mamy tutaj w pełni wykonaną obudowę z aluminium. To wygląda naprawdę bardzo fajnie, jak na średnią półkę, wręcz są to urządzenia premium, można powiedzieć. No i niestety mają też cenę premium. Według mnie minimalnie mogłyby być troszeczkę tańsze, ponieważ Galaxy A trzy to tysiąc dwieście złotych w takiej oficjalnej sprzedaży od fizycznych sklepów. Natomiast Galaxy A pięć to jest tysiąc sześćset złotych. Według mnie jak na średnią półkę jest to cena nieco zawyżona i moim zdaniem mogłaby być po prostu troszeczkę niższa w obu przypadkach. W kwestii pierwszych wrażeń to jest na tyle. Zapraszam Was również na recenzję obu smartfonów, które, które będą już wykonane w osobny sposób, czyli osobno Galaxy A trzy, a także osobno Galaxy A pięć. Tak więc w tym odcinku to jest na tyle. Ja się z Wami żegnam. Pozdrawiam Was. Na razie.